W połowie stycznia złoty osłabił się wobec dolara i znów musimy płacić ponad 4 zł za dolara. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co jest przyczyną osłabienia złotego, zwłaszcza wobec dolara?
Jeżeli chodzi o osłabienie złotego względem dolara, no to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że obserwujemy naprawdę powrót amerykańskiego dolara na rynek. No, oczywiście po części jest to związane z wyższymi rentownościami, no ale trzeba też przyznać, że mamy zdecydowanie lepszą sytuację gospodarczą w Stanach Zjednoczonych niż jest to w przypadku Europy. Cały czas ze Stanów Zjednoczonych spływają bardzo dobre dane, czy to ze strony danych dotyczących wzrostu zatrudnienia, czy również inflacja okazała się wyższa od oczekiwań. Twarde dane również nie wyglądają źle, więc widać, że w przypadku Europy cały czas mamy jakieś ryzyko spowolnienia gospodarczego, natomiast w przypadku Stanów Zjednoczonych nie można wykluczyć, że ten wzrost gospodarczy nawet przyspieszy, więc oczywiście to jest wyceniane przez rynek. Dodatkowo oczywiście trzeba pamiętać o tym, że Fed najprawdopodobniej nie obniży stóp procentowych w marcu, więc to wpływa na korzyść amerykańskiego dolara. Jeżeli chodzi o kwestie związane z kwestie wewnętrzne, no to oczywiście cały czas mamy taki marazm, jeżeli chodzi o budżet, jeżeli chodzi o środki z KPO. Tutaj jest bardzo dużo niepewności, kiedy takie środki do Polski zaczną w końcu trafiać. Dodatkowo coraz częściej mówi się o tym nadmiernym deficycie, więc to może generalnie wpływać na razie na niekorzyść złotego. Więc najprawdopodobniej widziałbym perspektywę do tego, że USD/PLN wzrośnie nam nawet w okolice 4,10 czy 4,15 w najbliższym czasie, prawdopodobnie do marca, kiedy będziemy mieli zarówno decyzję Fedu oraz decyzję Narodowego Banku Polskiego na temat wysokości stóp procentowych. Natomiast później, jeżeli sytuacja się już mocniej wyklaruje, no to wtedy najprawdopodobniej złoty już nieco odzyska swoją siłę. Natomiast te najbliższe tygodnie najprawdopodobniej przyniosą nam dalszą słabość ze strony polskiej waluty.
A kurs euro wobec złotego?
W przypadku euro, no to oczywiście jest tu nieco mniejsza dynamika, ponieważ no od początku tego roku w przypadku USD-PLN no to jest to ponad 2% wzrost, w przypadku euro-PLN jest to nieco mniej, euro-PLN jest najwyżej od mniej więcej połowy listopada zeszłego roku. I oczywiście tu ta słabość euro ogólna na rynku powoduje to, że złoty też jest nieco silniejszy niż w stosunku do dolara, więc tu nie spodziewałbym się jakichś takich drastycznych ruchów. Myślę, że do 4,45 być może powinniśmy dojść na tej parze, natomiast myślę, że tu raczej powinniśmy się spodziewać takiej większej stabilizacji tego kursu. Zdecydowanie większe dynamiczne ruchy będą miały miejsce na parze USD-PLN, natomiast myślę, że w przypadku euro-PLN to 4,45 to jest taki raczej negatywny scenariusz. Raczej spodziewałbym się tego, że tu będzie taka stabilizacja nieco powyżej 4,40, być może 4,42.
Dlaczego złoty osłabiał się wobec dolara? O tym rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.